Dzień dobry, witam wszystkich Państwa w mojej pracowni. Ponieważ strasznie leje, nie wiem, czy to słychać, mam uchylone okno, być może będzie słychać ten dźwięk nieustannie padającego deszczu. No to wiadomo, że w takiej pogodzie ciężko pojechać na jakiś plenerek, porobić zdjęcia w otwartych przestrzeniach, tak jak lubię. Więc zdecydowałem, że przedstawię Państwu jeden z moich ulubionych aparatów, czyli Minolty z serii X D. Jestem właścicielem od bardzo, bardzo wielu lat Minolty X D siedem, tak, to jest ten egzemplarz. Jest tu już kolejny egzemplarz, który mam, X siedem pierwszą kiedyś tam sprzedałem, ale to akurat nieistotne z punktu widzenia dzisiejszej opowieści. Chciałbym Wam przedstawić tą konstrukcję. Jest to lustrzanka jednoobiektywowa, yy, wypuszczona na rynek przez Minoltę w roku siedemdziesiątym ósmym i ona jest, wtedy była bardzo nowatorska, gdyż oferowała oprócz manualnego ustawiania parametrów ekspozycji także mm, pierwszeństwo przysłony i pierwszeństwo czasu. Przy czym tutaj jeszcze się tak reklam-, reklamują, że mm, istnieje jakby w pierwszeństwie czasu zakodowany jest pierwszy, nazwijmy to, mm, program, tak można to powiedzieć. Robi się go w ten sposób, że domyka się przysłonę do tak zwanej wartości zielonej. Bardzo często w obiektywach serii M D jest tutaj taka, taka blokada, z którą można na tej pozycji zielonej, czyli na najmniejszym otworze przesłony, zamknąć pierścień, żeby się nie obracał, żeby był zblokowany. Przełączamy wtedy na S, czyli pierwszeństwo czasu. Jeśli nastawimy czas na jedną sto dwudziestą piątą, to aparat pracuje, można tak powiedzieć, w trybie takiego mm, podstawowego programu, bo on do tej jednej sto dwudziestej piątej z całego zakresu dobierze sobie przysłonę i zrobi foteczkę. Przy czym, jeśli warunki ekspozycji będą takie, że nie zmieścimy się w parametrach, czyli jedna sto dwudziesta piąta i przysłona na przykład dwadzieścia dwa to będzie za mało domknięte, to on automatycznie sobie skróci czas. A jeśli okaże się, że pełny otwór przysłony, w tym wypadku trzy i pół, będzie to otwór za mało otwarty, to aparat automatycznie wydłuży sobie czas, na przykład do jednej piętnastej czy do jednej trzydziestej. Prawda, że sprytne?
I mm, można powiedzieć, że w tym trybie, oczywiście nie musi to być jedna sto dwudziesta piąta, możemy sobie tu w preselekcji ustawić, w preselekcji czasu inny parametr. Możemy na przykład chcieć tak fotografować z jedną dwustu pięćdziesiątą sekundy jako ten czas pierwszeństwa migawki. Daje nam to, ten system pracy, daje nam jakby wysokie prawdopodobieństwo, że będziemy fotografować zawsze dobrze naświetlone klatki i nieporuszone, bo ten czas raczej powoduje, że będziemy z ręki mieli ostre zdjęcia. Ale co takiego jeszcze fajnego jest w tym aparacie X D siedem? Przede wszystkim pomiar światła jest dobry. Tam on jest, nazwałbym to, ma taki układ kombinacyjny, to znaczy przy pierwszym naciśnięciu na spust migawki, tak do połowy, to klasyka, wszyscy Państwo, którzy fotografujecie, znacie takie coś, że aparat zaczyna wtedy działać. Robi się pomiar przy otwartej przysłonie, tak? I ten pomiar przy otwartej przysłonie jest nam tutaj komunikowany w aparacie. Wewnątrz na matówce jest drabinka z wyświetlaczem diodowym, gdzie nam pokaże w zależności od trybu pracy, czy to, jaką przysłonę aparat dobierze, czy do jakiego ustawionego czasu, czy do, jak, czy do, do ustawionej przysłony, jaki nam aparat proponuje, dobierze nam czas. Ale w momencie, kiedy zwalniamy migawkę, aparat dokonuje jeszcze tego pomiaru przy przysłonie przymkniętej do wartości roboczej, jeszcze raz mierzy komórką pomiarową i wprowadza poprawkę potencjalnie na przykład na to, że być może mechanika obiektywu nie jest tak stuprocentowo dokładna i ta symulacja na przykład z, z, przy, przy przysłonie otwartej była nie w punkt, więc tutaj będzie ten pomiar w punkt wtedy i załóżmy, kiedy no, na przykład są producenci, którzy podają, że obiektyw otwiera się do przysłony dwa zero, a tak naprawdę to jest dwa i pół na przykład, albo dwa i dwa, no wiecie, a optymistycznie zostało tak podane, to korekta tego drugiego pomiaru będzie taka, że mm, będzie to naświetlone idealnie tak, gdzie, tam, gdzie trzeba. Aparat, jeśli chodzi o skalę czasów, to naświetla manualnie od jednej sekundy do jednej tysięcznej sekundy. Ma czas synchronizacji migawki z flashem na poziomie jednej setnej, przy czym ten czas X na poziomie jednej setnej ma też swoją, ma też swój odpowiednik czysto mechaniczny, bo aparat posiada pokrętło, na którym możemy przestawić ten czas na tak zwane kółeczko. Jest to czas mechaniczny, zresztą jak e, zwalnia się ten spust migawki i, naciąg- i słychać pracę migawki, to ona jest nieco inna. Czuć, że tam aparat pracuje nieco inaczej, po prostu praca migawki nie jest wtedy sterowana elektronicznie. Jeśli chodzi o samą migawkę, jeśli chodzi o sam dźwięk pracy, no powiem tak, najwyższa klasa. Miękko, bardzo przyjaźnie, aparat nie trzepie, jeśli chodzi o lustro. Dla mnie to jest, jeśli chodzi o tego typu aparaty, no uważam, że to jest pierwsza liga. Co jeszcze jest fajne w tym aparacie, to jest to, że aparat oferuje fotografującemu pełną informację o parametrach ekspozycji. Dzieje się to w ten sposób, że jest okienko, które z obiektywu, że tak powiem, odbija i przekazuje optycznie do wnętrza ustawioną przysłonę jako parametr naświetlania, a wtedy czas jest wyświetlany na drabince. Bądź odwrotnie, gdy przestawimy aparat w pierwszeństwo czasu, to wtedy w okienku wyświetla się zadany manualnie czas, a dobierana przysłona jest wyświetlana po prawej stronie poprzez taką drabinkę diodową. Bardzo fajny, bardzo fajny system. Co jeszcze ciekawe, jest on bezstopniowy, to znaczy jeśli aparat zmierzy, że nasz właściwy poziom ekspozycji jest na przykład między jedną sto dwudziestą piątą a jedną dwieście pięćdziesiątą, to pomiędzy nam się tutaj zaświecą, zaświecą jakby dwie diody przy jednej dwieście pięćdziesiątej i przy jednej dwieście pięćdziesiątej. Natomiast jest to dla nas informacja, że czas będzie dobrany pomiędzy tymi dwoma parametrami. Bardzo fajnie, proste i można sobie powiedzieć, że no, genialne w tej prostocie. Do tego aparat ma oczywiście przycisk, tutaj przycisk podglądu głębi ostrości, tak, poprzez jego wciśnięcie dokonujemy domknięcia przysłony do wartości roboczej. Mamy kompensację ekspozycji w krokach co jeden do wartości plus dwa, minus dwa. Oczywiście jest to aparat, który ma też swoje wady. Jedną z tych wad jest na przykład brak blokady ekspozycji. Jeśli Państwo sięgniecie na przykład do artykułu w Fotokurierze z dziewięćdziesiątego czwartego roku, tam jest opisany system X D, Minolty X D właśnie w oparciu o opis Minolty X D siedem. To niestety jest tam błędny zapis, że jest blokada ekspozycji. Nie ma blokady ekspozycji. Ten aparat nie ma blokady ekspozycji. To jest jego jedna z niewielu wad. Chyba drugą też taką wadą to jest to, że mm, skala czasów kończy się na jednej tysięcznej. Gdyby była troszkę jeszcze wyposażona w jeszcze na przykład jedną dwutysięczną, byłoby łatwiej fotografować z mm, wysokoczułymi filmami, bo wtedy no, na przykład możemy zastosować właśnie tak bardzo krótki czas i mocno na przykład otworzyć przysłonę. Jakie są jeszcze atuty tego systemu? Świetne obiektywy. Świetne obiektywy, które są w bardzo dobrych cenach i mm, no ja jestem w nich zakochany, to znaczy korzystam z kilku systemów w, fotograficznych, w tym Nikona, w tym Canona E O S i muszę powiedzieć, oczywiście obiektywy najnowsze Canona E O S, czy też obiektywy Nikona serii Z, no są genialne, jeśli chodzi o optykę, ale jeśli cofniemy się jakby do obiektywów, są, które są rówieśnikami na przykład tego obiektywu tutaj Minolta M D trzydzieści pięć siedemdziesiąt stałe światło trzy i pół z funkcją makro, to muszę powiedzieć, że ten obiektyw jest genialny i obiektywów takich właśnie o takich przyjaznych w pracy, czy poprzez na przykład niewielką odległość ostrzenia minimalną, tak, czy też właśnie to, że jest możliwość przełączenia do makro, no to wiele systemów może pozazdrościć. A jeszcze do tego dochodzi to, że one nie są koszmarnie drogie, inne systemy są po prostu, mam wrażenie, nieco droższe czasami. Eee, Można rozbudować, tak jak ja rozbudowałem sobie ten aparat o motor. Ten motor zapewnia napędzanie przesuwu filmu i naciąg migawki i daje możliwość wyzwalania tej migawki, jeśli oczywiście jest odpowiednio krótki czas jej pracy, dwie, dwie klatki na sekundę. Tak to jeśli ktoś chce, potrzebuje czegoś takiego, ja tak naprawdę bardziej używam takiego zestawu do zwiększania chwytu, do poprawy ergonomii. Po prostu lubię tak mieć coś konkretnego w ręku i, i ten motorek to zapewnia. To są motory serii serii D. Muszą właśnie być z tym rozszerzeniem D, bo jeśli ktoś kupi z rozszerzeniem G, to on ma inny, inne sprzęgło, inny interfejs, tam tu, tutaj się łączy poprzez taki bolec i otworek. Zresztą mogę to odkręcić i pokazać. I po prostu windery serii, serii G nie pasują. Tak? Chodzi tutaj o te odpowiadające aparatowi wejścia, tak? No tak, zobaczcie, teraz aparat bez tego jest, no jak każdy kompaktowy aparat. Jeszcze fajną rzeczą jest to, że no matówka jest genialna. Matówki Minolty są jasne, są czytelne, dobrze się na nich ustawia ostrość. Tutaj jest klin poziomy, jest też wokół klina raster. Doskonała matówka do ręcznego ustawiania ostrości i trudno jest na przykład przejść na gorszą, bo po prostu zwyczajnie oko boli, tak? Minolta X D też jest dosyć odporna, mechanicznie jest wykonana z metalowych powłok, że tak powiem, pokryw. No, to jest porządny sprzęt. Ma swój nieco tańszy odpowiednik i też Państwu ją pokażę. I ten tańszy odpowiednik tak naprawdę różni się tylko kilkoma detalami. Tak? Ten tańszy odpowiednik, tutaj pokazuję go bez obiektywu, to jest Minolta X D pięć. Jeśli chodzi o parametry pracy samego aparatu, to znaczy zakres pracy migawki, kompensacja ekspozycji, no to jest wszystko to samo, tak? Programy, sposób pracy aparatu jest identyczny. Jest troszeczkę delikatniejszy, bo więcej zastosowano w nim plastiku, ale to jest niewiele dostrzegalne, nie ma większego znaczenia moim zdaniem. Też jest podgląd głębi ostrości, no wszystko jest. Czego mu brakuje tak naprawdę w kontekście X D siedem? Nie ma tutaj tego okienka, które w tym miejscu się znajduje, które optycznie przekazuje informację o ustawionej przysłonie, a zatem jesteśmy skazani na to, żeby zaglądać tak na, od góry tutaj, jeśli nie pamiętamy, jaką przysłonę ustawiliśmy, czyli w preselekcji przysłony widzimy, nie widzimy tutaj, jaką przysłonę mamy zadaną, widzimy tylko czas, który jest dobierany. I to jest jakiś taki, taki mikrodrobiazg. Co jeszcze? Tutaj z tyłu, jak sobie spojrzymy, to przy wizjerze w X D siedem mamy dźwignię zasłonki obiektywu. Ja może to pokażę. Co pozwala nam pracować na przykład z samowyzwalaczem Tak, ja nie wiem, czy to dobrze widać. Teraz jest takie, wyświetla się kółeczko i to kółeczko nam teraz otworzę, zamknę. To widoczne kółeczko, ten punkt biały, on pokazuje, że mamy zamknięty wizjer i nie przytykając oka do wizjera nie, nie, nie sfałszujemy pomiaru ekspozycji, bo jeśli zostawimy tutaj samowyzwalacz i jakąś preselekcję czasu, czy preselekcję przysłony i nie zasłonimy tego wizjera niczym, no to ja tutaj dysponuję taką specjalną zasłonką, bo te aparaty były w to wyposażane, tak, że można to po prostu mechanicznie zamknąć taką, no, specklapką, bym powiedział, tak? Tutaj zobaczcie Państwo, ta specklapka jest teraz założona i spełnia tą samą funkcję. Oczywiście nie jest tak wygodna jak wbudowana zasłonka. To jeśli tego nie zrobimy, to w szczególności gdy mamy światło z tyłu tutaj od strony wizjera, to nam się zafałszuje pomiar. Doskonałe są to sprzęty. Oczywiście wszystkim posiadaczom pomysłu na to, żeby fotografować aparatami z manualnym ustawianiem ostrości, przepraszam, i z takim no, pierwotnym, że tak powiem, lustrzankowym podejściem do tego świata, bardzo polecam Minolty. Nie są strasznie drogie, są tańsze od Nikonów. Uważam, że to dobry wybór do tej zabawy fotograficznej. Co ciekawego jeszcze Państwu powiedzieć chciałbym. Pewnie te... ja się zastanawiałem przed filmem, dlaczego jest mniej popularny system Minolty, dlaczego gdzieś tak troszeczkę mm, nie jest widoczny, że tak powiem. Wszyscy jak pokazują jakiś aparat, to zawsze wyciągają, nie wiem, Canona któregoś A jeden, któregoś tam z tych, tych, które ja uważam, że są dużo mniej przyjazne w użytkowaniu, może są bardziej kultowe, nie rozumiem, albo oczywiście któregoś Nikona, F M, F E i tak dalej. One są oczywiście świetne, ale to Minolta nie ustępuje. Może dlatego, że w którymś momencie rozwoju fotografii Minolta jako producent sprzętu fotograficznego przestała istnieć i została częścią koncernu Sony, jak tak naprawdę ta myśl technologiczna Minolty nadal żyje w produktach koncernu Sony i aparaty Sony, które są no, jedna z, z wielkich, jed, Sony jest jednym z wielkich producentów sprzętu fotograficznego i jak sobie spojrzycie, to ich flagowe modele, mm, takie nazwijmy te, które przynoszą największy udział w rynku, to właśnie są modele z rozszerzeniem Tak jak ten, siedem, tak? To nawet zobaczcie, że w Sony po dziś dzień jest mikro dziedzictwo, mikrodziedzictwo semantyczne, bym to tak powiedział, ze swojego protoplasty, jaką jest Minolta X D siedem. O, jak słyszycie, coś złego się stało w otoczeniu. Pewnie strażacy muszą pojechać do wypadku. Kontynuując o tych Minoltkach, jeśli Państwo macie jakieś pytania co do systemu M D, jeśli chcecie, żebym coś wyjaśnił, chętnie w komentarzach się, że tak powiem, ustosunkuję. Być może jeśli będą to jakieś poważniejsze pytania, to nagram suplement do tego dzisiejszego materiału. Jeśli chodzi o kontynuację projektu dotyczącego Mennonitów, prognoza na jutro wskazuje okienko pogodowe bez deszczu. Jeśli nie będzie tam zagrożenia powodziowego, bo dotychczas te deszcze, które teraz panują w, w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, są tak obfite, że i wiatr północny, który wiał, że w, w tych miejscach, w których ja zamierzałbym fotografować, występuje poważne zagrożenie powodziowe. Nawet powiem Państwu taką ciekawostkę, że byłem, robiłem zdjęcia takiej jednej, jednego elementu architektonicznego w miejscowości Dzierzgonka, <laughs> potem patrzę w materiale prasowym sztabu przeciwpowodziowego, właśnie wszyscy są zebrani w tym miejscu, w którym ja fotografowałem, czyli no to pokazuje mniej więcej, jakie tam są aktualnie wyzwania. No, pozafotograficzne można powiedzieć, ale nie można ich bagatelizować. Jeśli to wszystko pozwoli, to jutro pojadę w te rejony, rejony fotografować ponownie, chyba że pojadę jeszcze w inne miejsce, to znaczy w okolice Malborka, gdzie też jest bardzo fajna lokacja związana z, me, z Mennonitami. Mm, bardzo wszystkim Państwu dziękuję za oglądanie moich materiałów, dziękuję za subskrypcję i życzę wszystkim dobrych kadrów i do miłego zobaczenia. Cześć!